Koncert smyczkowy i nietypowy pokaz mody to z okazji Święta Kobiet przygotowano dla pań w Samorządowym Ośrodku Kultury w Nowej Dębie. Militarny Dzień Kobiet odbył się tam po raz pierwszy. Dzień Kobiet to piękny i szczególny dzień. ósmego marca mężczyźni sprawiają kobietom jeszcze więcej radości niż na co dzień. Kwiaty, czekoladki, miłe gesty. Tego w Dzień Kobiet jest pełno. W Nowej Dębie oprócz standardowego obchodzenia tego święta wymyślono coś jeszcze. Militarną imprezę. Zorganizowali ją Stowarzyszenie Polskich Artylerzystów, Oddział Nowa Dęba oraz firmy Modar i Wojpol.
Próbowaliśmy wyjść troszeczkę spoza ramy i nie zakończyć Dnia Kobiet tylko i wyłącznie na wręczeniu kwiatka i symbolicznego e, słodycza czy czekoladki, ale zrobić coś innego. Zrobić to w innej formule, zrobić pokaz mody militarnej, która też ma w swoim celu zachęcić kobiety do służby wojskowej. Tak, pierwszy raz jest taki pomysł, mamy nadzieję, że formuła się przyjmie. Pomysł zrodził się jak zwykle nagle i po kilku sekundach zastanowienia stwierdziliśmy, idziemy w to. Zaczniemy od historii generalnie munduru, nie tylko wojskowego, ale ogólnie mówiąc munduru, i zorganizowaliśmy to wraz z innymi służbami, nie tylko wojsko, ale i policja, straż pożarna, służba więzienna, nadleśnictwo oraz Polski Związek Łowiecki.
Całe widowisko rozpoczęło się powitaniem gości, szczególnie przedstawicielek płci pięknej oraz muzycznym akcentem. Następnie na scenie podziwiano militarny pokaz mody.
Będą różne formacje i będą też różne umundurowania. Będą mundury i ćwiczebne, i wyjściowe, i galowe, więc myślę, że naprawdę będzie ciekawy pokaz. Mamy dwie odsłony kobiety, czyli dwie twarze kobiety. Jedna to kobieta w służbie mundurowej, druga ta cywilna w domowym ognisku i autorem tej kolekcji jest firma Modar wraz z firmą Wojpol. Wszystkie elementy umundurowania szyje firma Modar i firma Sartina, ponieważ specjalizujemy się w szyciu mundurów na miarę, na trudne sylwetki, e, nietypowe sylwetki. Każdy, kto do nas się zgłosi, oczywiście uszyjemy mu odpowiedni, przepiękny mundur na wymiar.
A proszę powiedzieć, czy kobietom jest do twarzy w mundurze?
Kobiety w ogóle pięknie wyglądają w mundurach. Ważne, aby ten mundur był właśnie jak najbardziej dopasowany. Kobieta w mundurze budzi respekt, szacunek, ale też daje poczucie bezpieczeństwa. Kobiety przepięknie wyglądają w polskich mundurach. I niezależnie jaka to jest służba.
Wszyscy biorący udział w Militarnym Dniu Kobiet w Nowej Dębie mogli obejrzeć też występ Żanny Żarkowej. Podczas wydarzenia, które odbyło się również dzięki wsparciu miasta i gminy Nowa Dęba, Samorządowego Ośrodka Kultury i Zespołu Szkół numer dwa, panie, zarówno te ze środowiska cywilnego, jak i wojskowego, otrzymały gro życzeń od organizatorów, przedstawicieli gminy i zaproszonych gości.